Na razie władze Radomia na rozpoczęcie prac przy utworzeniu parku Stary Radom mają odłożone w miejskim budżecie pięćset tysięcy złotych. Reszta na zrealizowanie pierwszego etapu ma znaleźć się w przyszłorocznym planie finansowym. Samo utworzenie parku to proces, który potrwa kilka lat.
Chciałbym, aby w tym roku był rozstrzygnięty jeszcze przetarg, postępowanie przetargowe i mam nadzieję, że w tym roku będziemy w stanie wydać jeszcze pięćset tysięcy złotych. Kolejne cztery miliony złotych zostają przeniesione niejako na przyszły rok.
Park Stary Radom podzielony byłby na dwie części. Pierwszą rekreacyjną i drugą, która byłaby związana z początkami miasta i jego historią.
Ktoś może powiedzieć, że to jest bardzo ambitny program, tak, ale on jest obliczony na wiele lat i na, na działania, które chcemy bardzo konsekwentnie prowadzić. To jest naprawdę element, który, który będzie budował markę i atrakcyjność tego miasta.
Możliwe, że na realizację projektu uda się pozyskać finansowe wsparcie. Na utworzenie oczek wodnych czy rozlewisk na tym terenie o dotacje będą ubiegać się wodociągi miejskie. Możliwe także, że władze Radomia wraz z Polską Akademią Nauk będą ubiegać się o dotacje na utworzenie parku kulturowego, który objąłby teren od Starego Ogrodu do skansenu.